6 marca bieżącego roku w Powiatowym Centrum Kulturalno-Rekreacyjnym we Włoszczowie odbyło się 13. Forum Kobiet. Gwiazdą programu był występ kabaretu 07 Zgłoś się ze Skalbmierza. 7 marca bieżącego roku odbył się 16. Memoriał Mariana Kurskiego. W zawodach udział wzięli reprezentacja Polski Księży, Klepardia Kraków, Stolbud ZPUE Włoszczowa, AKS Busko-Zdrój, Polonia Bytom, Fotbal Factory Kielce. W klasyfikacji końcowej turnieju zwyciężyła reprezentacja Polski Księży. Drugie miejsce zajęła Klepardia Kraków, a trzecie Stolbud ZPUE Włoszczowa. 7 marca w Domu Kultury we Włoszczowie odbył się 9. Ogólnopolski Konkurs Piosenki Anglojęzycznej. 8 marca na scenie w Domu Kultury we Włoszczowie wystąpili muzycy z Młodzieżowej Orkiestry Dętej przy Domu Kultury we Włoszczowie oraz Młodzieżowa Orkiestra z rumuńskiego miasta Galati. To pierwszy etap projektu My Culture My Music. W kwietniu Włoszczowska Młodzieżowa Orkiestra Dęta uda się do rumuńskiego Galati, gdzie zrealizowana zostanie druga część projektu. 8 marca na deskach Domu Kultury we Włoszczowie odbył się spektakl Babiniec 2. Facet bywa przydatny.
By nie żałować tego, co mogłaś dokonać. Skocz spontanicznie naprzód, wykonaj go. Korzystaj z czasu, uwierz mi, nigdy już nie wróci. Garściami czerpać każdy dzień, nadeszła pora.
10 marca o godzinie 17 w Domu Kultury we Włoszczowie odbył się wykład Leszka Żebrowskiego pod tytułem Brygada Świętokrzyska Narodowych Sił Zbrojnych.
Dzień dobry. Witam wszystkich na otwartym wykładzie pana Leszka Żebrowskiego dotyczącym Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Na początek proponowałbym powitać tutaj obecnych żołnierzy Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych oraz pana Leszka gorącymi brawami. Również chciałbym powitać Związek Żołnierzy Armii Krajowej brawami. Proszę bardzo. Chciałbym podziękować wyjątkowo wszystkim organizatorom, dzięki którym dzisiejsze spotkanie może się odbyć. Jest to Fundacja imienia Kazimierza Wielkiego z Lublina, Młodzież Wszechpolska z gminy Małogoszcz oraz radny gminy Jędrzejów Konrad Kałka oraz radni tutaj miejscowi z Włoszczowy pan Piotr Bulski i Rafał Pacanowski. Za patronat medialny dziękujemy telewizji tutaj miejscowej z Włoszczowy internetowej oraz Echu Dnia. Spotkanie będzie podzielone na dwie części. Pierwsza część to będzie część wykładowa, drugą częścią będzie czas tutaj dla wszystkich obecnych, będzie można zadawać pytania panu Leszkowi. Oddaję już głos, żeby nie przedłużać.
Dziękuję bardzo. Witam wszystkich serdecznie. Jak patrzę na salę, to pytam się, skąd się biorą takie przekonania, że historia w Polsce nie jest ceniona, że nikogo nie obchodzi, a z pewnością nie obchodzi młodzieży. To skąd ta młodzież tu jest?
10 marca o godzinie 11:17 do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej wpłynęło zgłoszenie o wypadku drogowym w miejscowości Secemin. Po dojeździe na miejsce zdarzenia stwierdzono przewrócony na bok samochód ciężarowy marki Scania i przyczepioną do niego przyczepę, która stała na kołach. W kontenerach zlokalizowanych na samochodzie i przyczepie przewożone były odpady produkcyjne drewna. Samochodem ciężarowym podróżował sam kierowca, który nie odniósł żadnych widocznych obrażeń.
I zapalą się nad nami ognie gwiazd. Taka miłość się nie zdarzy nigdy już. Jutro o wszystkim zapomni świat. Jutro marzenia rozgoni wiatr. Jutro już tylko Zostanie żal, więc kochajmy każdą chwilę, póki trwa.